Babcyne lykarstwa. Nazywōm sie Ôlesia i rada chodzym do szkoły. A nojbardzij wtedy, kie mōmy WF i mogymy gōnić po śniegu na nartach. No ale co z tego? Kie jace przisła hrubszo zima, to furt stynkom i stynkom. Niy mogym teroz chodzić do szkoły, boch ôkrutnie choro. Mamusia z tatusiem het chodzōm ze mnōm po doktorach. I coroz wiyncyj lykōw muszym jeść. Ja ze mie brzuch boli z tego. Ôstatnio, kie mie dusiyło, to mi jeszcze zŏstrzyki doktōr przepisoł. A pielyngniarka kożdy dziyń chodziyła mie dziubać. Teroz niy mogym siedzieć, tak mie zadek boli. Co tymu dziewczęcisku telo doległo? Co niy ma na to jakigo lykarstwa, lamynciyła mama. Świynta idōm, a ta het we wyrku leze. Trza cosik z tym zrobić, zachodziōł w głowã tatuś. Wiysz co? Pōdym na grapã po naszo babkã Margietã. Ōna 10 dzieci wychowała. Ôjcu wiy i mōndrość życiowõ mo. To sie niy zawadzi spytać. Mama pozbiyrała sie wartko, chipła do auta i pojechała na grapã po mojo babkã. Jo sie niy zdōnżyła we wyrku ôbrōcić, a ône ôbie już były nazŏd. Ka ta moja Ôlesia? Woło ôd dwiyrzi babka. Jakoś ty dziecko blado. Słyszym, że cie dusi, jako mojigo starego psa. A to co telo mocie w tych torbach na stole? To sōm, babko, lykarstwa. Na rano Ôlesia mo antybiotyk i te dwa sirupy. Na połednie zŏstrzyki, a na wieczōr te sztyry tabletki i maść jeszcze. Kie to babka uwidziała, to jij jaze brodōm zesarpało. No de wy to, dziewce, wykōńcycie, telo to ani kōń niy zje. No to co mōmy robić? Pyto sie ôszczynsiōno mama. Mosz, Hanuś, te pierzne, coch ci dała w posogu? Przinieś je z izby. Ôlesi postawimy bańki, potym sie wygrzeje pod pierzinōm i jeszcze gęsiem sadłym je posmarujymy. Jo tu przi nij posiedzym, a wy jadźcie do Jabłōnki na kiermas i kupcie tłusto gęś. Tako, coby mieć kupã sadła. Rusojcie sie, coby dziewczęcisku pōmōc. Babko, jo by tak już chciała iść do szkoły, wylyczcie mie, skucała chraplawym głosym. Jo ci, moje chudziatko, niy dōm zaginōć. Już downoch sie wybierała, no ale wiysz, tak mie noga boli, że niy mogym chodzić. Teroz ci uwarzym dobre kwaśnicki z czosnokiym. To tã chorobã ôdżynymy. Niy ma nic lepszego w zimie jako kapusta z becki.
Jŏ bym, babko, seczko jeś. Jacy mie wyleczcie, żebych mogła iś na narty, na tyn memoriał doktora Kowalcyka, co bydzie w Przywarówce. Nie wiym, czy mi wierzycie, ale babcyne lekarstwa pōmogły. Pod pierzynōm przelezałach jeszcze pŏrã dni, tłustym gęsiem sadłym mie wysmarowali, herbatã z miodym toch chyba wiaderko wypiła, a kwaśnicã z czosnokiym kożdy dziyń babka mi warzyła. Dzisiok zdrowok jako ryba, do szkoły se chodzym, na nartach tyż gōnim. I już wōbec nie krzipiem ani nie stękōm. Powiym wōm, że na memoriał sie tyż wybierōm. I myślym, że w tym roku tyż bym piyrszŏ.